Szacuje się, że nawet około 10% przypadków raka gruczołu krokowego może mieć podłoże genetyczne, a co za tym idzie charakter dziedziczny. Czyli kolejne pokolenia, szczególnie w rodzinnej linii prostej, zaczynając od chorego, mają zwiększone ryzyko zachorowania. Predyspozycje genetyczne są trzecim po wieku i stylu życia czynnikiem zwiększającym ryzyko zachorowania na raka gruczołu krokowego. Istotnymi w przypadku raka gruczołu krokowego uznaje się mutacje w obrębie genów BRCA1 i BRCA2, kojarzonymi głównie z chorobami nowotworowymi u kobiet, rakiem piersi, rakiem jajnika, ale także z nowotworami trzustki. Przykładowo, rozpoznanie raka piersi związanego ze zmianą w genie BRCA u matki zwiększa ryzyko występowania raka gruczołu krokowego u syna nawet o 20%. Dlatego niezwykle ważnym jest, żebyśmy mieli wiedzę na temat chorób nowotworowych w rodzinie. Ta wiedza plus badania genetyczne mogą pomóc w ocenie oszacowania ryzyka występowania raka gruczołu krokowego, we wczesnym jego wykryciu, ale także szybkim wdrożeniu odpowiedniego leczenia.